Kurde, nie wiem, czy to mi działa. Nie działa. Dobra, jest skrzynka. Jest instrukcja. <laughs> Muszę poćwiczyć kwestię. Jaki wspaniały smak i aromat. Jak wspaniale wpływa na moją cerę. Jaki wspaniały smak i aromat. Jak wspaniale wpływa na moją cerę. Pomyślałem, że nagram wszystko, jak to się odbywa. Mam nadzieję, że kamera jest dobrze ustawiona. Nie wiem, czy jeszcze działa. Mam tylko 4 minuty do rozpoczęcia akcji. Trochę się denerwuję. Czy wszystko zadziała? Tak, skrzynka jest. Instrukcja jest. A, bo pomyślałem, że nagram od razu od zaplecza, jak to będzie wyglądało. Pewnie część z Was śledzi transmisję z wielkiego comebacku online i pomyślałem, że będzie fajnym pomysłem, żeby to tak nagrać. Niestety nie mam pewności, czy ta kamera działa. Chyba nie do końca, a ja w czasie trochę chyba potnę ten materiał, żeby nie było takich dłużyzn, więc ci, którzy tam śledzą jakiś, że to jest spisek i że to akcja, to tylko ze kwestii montażowych będę ciął, nie będzie tu żadnej cenzury. A mam jakieś kłopoty z zalogowaniem się, to znaczy nie widzę swojego obrazu na tym systemie, który jest tutaj zaproponowany i stąd nie wiem, nie jestem pewien, czy w ogóle cokolwiek coś nadaje. System mi tu wyświetla, że wszystko jest ok, ale co ja widzę, co inni widzą, nie mam zielonego pojęcia. Na pewno wszystko u mnie działa. No dobra, lecimy. Ma mi się pojawić zaraz kod 16, 15 sekund. Pamiętacie, ćwiczyłem kwestię. Wspaniały smak i aromat, jak cudownie wpływa na moją skórę. Okej, mam kod. 1856. Kurczę, nie zapoznałem się z instrukcją tej kłódki. 1, 8, 5. A, działa. Kłódka otwarta.
Jak myślicie, co tutaj jest? Cóż to jest za niespodzianka? Słyszałem, że niektórym dotarło pęknięte szkło. Jest butelka, jest piwo. Ktoś na szczęście pomyślał o otwieraczu. Ja go wyciągnę. Ustawię go tak, ustawię go tak. Słuchajcie, nie wiem, co dalej mam zrobić z tym piwem. Jestem w pracy. Czeka mnie jeszcze bardzo ważny wywiad. <laughs> Więc nie wiem, czy mam go nalać, czy mam go spróbować, czy nie się nim zachwycić. Nie dostałem żadnej instrukcji. Ci, którzy... Nie wiem, do której kamery mówić, bo nie wiem, czy tutaj jeszcze nadajemy, czy nie nadajemy, więc będę mówił do swojej i co jakiś czas będę zerkał, bo ta się znajdzie na YouTubie. Więc nie wiem, czy... O, było mnie widać? <laughs> Słuchajcie, teraz mnie rozpraszają z mojej relacji. Ci, którzy tam spamowali u mnie na blogu czy w komentarzach, mieli rację. To jest żywiec Bok. No, wiecie co, otworzę go i wleję i zobaczę. Nie jestem w ogóle piwoszem i nie znam się, czy pianka się dobrze osiada, czy nie. Czysty jest czysty. Pewnie źle leję, no ale wiecie. Jestem niedoświadczonym piwowarem. No i tyle, więc faktycznie jest to piwo Żywiec, nowa, wielki comeback, ale nie wiem, mi nazwa Bok nic nie mówi, więc nie wiem, co tak naprawdę oznacza. Nie ma tu żadnej informacji w tej skrzynce. No i tyle. I to chyba koniec tej całej akcji. Nie wiem, na czym będzie dalej polegała. Jedyne instrukcje, jakie otrzymaliśmy, to jest informacja, że tego i tego dnia będzie paczka, żeby ją otworzyć na podstawie kodu, który tutaj dostaniemy i będzie transmitowane i dalej. Nie musimy się zachwycać tym piwem, nie musimy go smakować, nie muszę mówić o cudownych właściwościach wpływu na jego skórę. Ja nawet nie potrafię ocenić, czy ta pianka jest dobra, czy chmiel rósł na południowych zboczach gór i tak dalej, więc kwestię piwa odstawię na bok. Ci, którzy znają mojego bloga, wiedzą, że zajmuję się kampaniami z blogerami i tak sobie pomyślałem, że ją od razu na żywo ocenię, czy ona była fajna, czy nie. <laughs> Nie ustalałem z tego, więc najpierw po kolei. Miałem sobie wypisać punkty, więc wybaczcie trochę chaotyczny styl. Najpierw tak. No to jest kampania, tak? Zostałem zaproszony do kampanii jak inni blogerzy. To czym jest kampania? Jest jakimiś działaniami marketingowymi, które prowadzi klient, zatrudnia do tego agencję, zatrudnia do tego mnóstwo, mnóstwo ludzi.
Którzy za to otrzymują wynagrodzenie. Więc agencja, która to realizuje, otrzymuje wynagrodzenie, ludzie, którzy kontaktują się z blogerami, otrzymują za to wynagrodzenie, nawet kurier, który przyniósł tą cholerną paczkę, otrzymuje wynagrodzenie. Więc ponieważ zadają się pytanie, czy blogerzy się przyznają, że dostali za to pieniądze. Biorę udział w kampanii, to oczywiście, że jakiś znak w postaci biletów Narodowego Banku Polskiego musi być. No i oczywiście był w tym przypadku. Czasem, o ile na spotkaniach na żywo gdzieś tam, gdzie jest w ogóle lepszy klimat do jakiejkolwiek dyskusji, fajnie jest o tym porozmawiać, to ile w komentarzach gdzieś tam anonimowych, gdzie tam stado baranów zawsze, zawsze komentuje i gdzieś tam robi jakieś zarzuty. Czasem mam jakieś dziwne wrażenie, że muszę się tłumaczyć, że za swoją pracę, czy za udział w takich kampaniach, czy biorę pieniądze. Raz biorę, raz nie. To jest jakby moja decyzja. Dziwne, że najczęściej muszę się tłumaczyć ludziom, którzy codziennie podbijają kartę na zakładzie i muszą się tłumaczyć swojemu szefowi, że o 5 minut dłużej byli na przerwie obiadowej. Od nich najczęściej słyszę zarzuty, że się sprzedają. No nic. Okej, o samej kampanii. Nie wiem, okej, odbyła się kampania, był teaser, część z nas, blogerów, puściła o tym informację, że dostała paczkę. To też nie było ustalone, to była nasza decyzja, nawet nie wiedziałem, kto dostaje taką paczkę. No ale nie wiem, ktoś zrobił jakiegoś totalnego faila, bo jeżeli kampania teaserowa, jakaś tam tajemnica, nikt o tym nie wie, ma nie wiedzieć, co to ma być, to po jaką cholerę puszczać informację prasową tego samego dnia do mediów branżowych? Zwłaszcza, że w tej kampanii biorę udział ja też, który też dostaje takie informacje. No to było kurczę słabe. Chociaż i tak pewnie czy informacja prasowa by poszła, czy nie. Internauci są na tyle przebiegli, żeby pewnie doszli, że chodzi o jakieś piwo. Ja naprawdę nie wiedziałem, co jest w tej paczce i też z komentarzy dowiedziałem się, że to będzie piwo i znaczy, że w tej skrzynce będzie butelka, bo to, że biorę udział w kampanii grupy Żywiec, to wiedziałem od samego początku, reszta była niespodzianką. Nie muszę, to też miałem sobie spisać te najczęściej pytania. Okej, czyli już jestem sprzedanym blogerem, biorę za to kasę. Gdzieś tam ten temat, gdzieś na szkoleniach czy na spotkaniach, które gdzieś tam prowadzone są najczęściej zamknięte, niestety. Też się często zastanawiamy, czy za testy blogerzy powinni brać pieniądze, czy nie. Bo czym się różni na przykład test jakiegoś tam telefonu, komputera od tego, co przed chwilą się stało, tak? To też jest jakiś element jakichś działań marketingowych, jakiejś kampanii, takie testy sprzętu. Też najczęściej realizuje jakaś Agencja reklamowa czy PR-owa, która obsługuje klienta. Też po jednej stronie są ludzie, którzy zarabiają za swoje działania i czy bloger testujący jakiś tam sprzęt, trzymajmy się tego sprzętu jakiegoś tam elektronicznego, powinien dostawać za to kasę, czy nie? Bierze udział w kampanii. Tak jak w tym wypadku nikt mi, moja opinia czy moje zachowania nie są tutaj niczym regulowane, nie są żadną umową. Mogę napisać o tym produkcie co chcę i go tam zrecenzować lub nie. Ja nawet w swoim blogu nie recenzuję piwa, recenzuję kampanię, <laughs> więc stąd ten materiał. Nie wiem, no to poddaję pod dyskusję, ponieważ jakby wybór, nie ma jakiegoś stałego cennika kampanii, biorę udział w takich akcjach, które mi się spodobają, do której otrzymam gdzieś fajne zaproszenie. W niektórych biorę udział za darmo, w niektórych, żeby sprawdzić, jak była zrealizowana i tak dalej, i tak dalej. To jest kampania, za którą dostaję kasę. Nie pytajcie ile, to już niech to zostanie tajemnicą. Nie było podpisywanych żadnych umów, żadnych wytycznych, żadnych jakichś tam rygorów, co mi można, co nie można, co muszę, a co nie. Jedynym warunkiem oczywiście, jakby to zrozumiałe, że o danej godzinie mam się gdzieś zalogować, ustawić kamerkę, sprzęt i puścić to do sieci. To był jedyny warunek. I to jest jedyny papier, jaki otrzymałem, prosta instrukcja obsługi, jak się logować z kodem, hasłem i tak dalej. I tak dalej. To tyle. Kontakt z blogerem. O, od tego powinien też zacząć. Jak wynikał? Prosty mail, akurat agencja, która się ze mną skontaktowała, znam ją dobrze, więc nie było tam jakiś tam szanowny Macieju, panie Macieju i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu szybki mail, jest akcja, wchodzisz to lub nie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co dalej? Tutaj się trochę zastanawiam. Bo <laughs> jeszcze nie, zastanawiam się, skąd ten chaos w ogóle taki informacyjny powstał, że ta informacja prasowa gdzieś poszła swoją drogą. No nie wiem, był to jakiś totalny fail, na pewno. Być może dlatego, że tak, w sprawie kampanii kontaktowała się ze mną jedna duża <laughs> agencja. Paczkę dostałem od innej agencji. I jeszcze wcześniej o tej akcji rozmawiałem jeszcze z zupełnie inną agencją. Ani razu nie kontaktowałem się z nikim z grupy Żywiec. No być może stąd wynika ta tajemnica, o której wszyscy wiedzieli. Chociaż jak czytałem w komentarzach, nie, gdzieś tam obstawiali EB, że będzie to wielki powrót piwa EB. Cieszę się, że nie, gdyż jakieś mam ciężkie wspomnienia z picia tego piwa. To tyle. Gdzieś tam...
Rzadko to robię, ale chyba zacznę to robić częściej. Kasowałem trochę komentarzy na blogu, zwłaszcza, nie wiem, w nocy jakiś się uparł gość i tam wklejał chyba z 4 czy 5 komentarzy z odkryciem, jaka to tajemnica była, linkując gdzieś tam do swojego bloga czy serwisu o piwie. Kominek ma chyba w tej kwestii większe doświadczenie, jest bardziej zdecydowany i po prostu nie gada z debilami, ich banuje i zastanawiam się, czy nie iść również w tą stronę. Chyba pójdę. Okej, akcję mamy, kontakt mamy, realizacja, okej. Nie wiem też, jak to wyglądało w ogóle, zupełnie nie wiem, czy dostanę jakiś raport, nie wiem, co wy widzieliście, czy nie widzieliście, czy ten materiał, który streamowałem, będzie jakoś wykorzystany, nagrany, nie mam o tym zielonego pojęcia. Trochę mi brakuje właśnie, okej, akcja się skończyła, tak, zrobiliśmy, otworzyliśmy i co dalej? Tak jakby, wydaje mi się, że nie do końca nasz potencjał blogerów, to, że piszemy na blogu, publikujemy na Facebooku, na Twitterze, był do końca wykorzystany. Albo ja przynajmniej gdzieś tutaj nie widzę w takiej akcji mogę więcej, zwłaszcza, że nie wiem, mógłby się tutaj coś znaleźć, coś, co mógłbym rozdać na przykład czytelnikom, dać jakiś konkurs, gdzieś, żeby ta kampania czy ta akcja dalej trwała. Tego typu akcje bez spinki, bez jakiegoś stresu są całkiem, całkiem fajne, ja w takie rzeczy wchodzę. Okej, to było. Czy umowa, kasa, kontakt, to było, co dalej było, spieprzenie akcji było. Czy wszystko już powiedziałem? Chyba już wszystko powiedziałem. No tak, więc tak to wyglądało od zaplecza. <laughs> Cały czas się zastanawiam, czy spróbować, ale tak w tych komentarzach, wiecie, tak ta nienawiść do tych sprzedajnych blogerów jest, że jak się spróbuję, mimo że mam ochotę, bo chce mi się pić, bo już gadam od 5 czy 10 minut, to wiecie, nie wiem, czy wypicie tego będzie oznaką już w ogóle totalnego skurwienia i że dałem się sprzedać, więc się odwrócę. Nie będę recenzował smaku, nie musiałem tego robić, więc nic nie powiem, czy smakowało. No, tak trochę przeciągam, bo chciałem od razu nagrać tam jednym pociągnięciem ten materiał i sprawdzić, czy wszystko powiedziałem, co chciałem.